Witajcie moi kochani! Z kawusią przychodzę do Was i z szybkim haulem z Biedry. Tak. Jestem dzisiaj mało ogarnięta, bo miałam dla Was filmy, które będziecie widzieć ciągiem, więc y, dziś y, postawiłam na sprzątanie i sprzątanie. Obiad też miałam, więc sprzątałam. Jedyną moją dzisiaj rozrywką było pójście do Biedry. Zaraz Wam pokażę, co ciekawego kupiłam. O, dobra kawa. Dobra. Co ja ciekawego kupiłam? Jakiś woreczek mi został. Rachunek pięćdziesiąt jeden złotych siedemdziesiąt sześć groszy. Dużo nie kupiłam, ale mam dużo, dużo, no dobra, mam coś ciekawego, moim zdaniem. Pierwsza rzecz, soda oczyszczona, trzy pak za, nie wiem, dwa z groszami. Do siedemnastego, czyli do środy. Mm, pomidorki, gałązka w promocji, więc cztery dobrałam. Coś, co nigdy jeszcze nie miałam. Czekolada gorzka bez dodatku cukru. Więc co ona ma zamiast cukru? Nie wiem, ale wzięłam na spróbunek. Mam nadzieję, że będzie fajna, bo chodzę po tych szafkach i szukam i zaczynam podjadać, więc to jest źle. Następną rzeczą, jaką odkryłam, Światowid Maasdamer, ser żółty bez laktozy. sto pięćdziesiąt gram. U nas nie ma nikt żadnych tych, tych, chociaż nie wiem, może Wojtek przy tych uczuleniach, może by się okazało, że on powinien jeść bez laktozy. Ale on akurat sera nie je. Więc taki na spróbunek. Myślę, że fajna sprawa. Następny ser, jaki sobie wzięłam, bo tylko ja go jem. Serek śmietankowy w plastrach, klasyczny. Do dwudziestego drugiego marca, więc chusteczki higieniczne. I tak. I teraz zaczyna się dział jogurtowy. Pierwsze takie coś, deser mleczny z orzechami. Był na promocji za dwa złote, więc stwierdziłam, że gdyby ktoś coś miał ochotę, Przy zakupie czterech bakusiów tych albo odporność ta buteleczka jest, płaci się cztery złote. Ale już jeden Wojtek zjadł ten puszysty o smaku czekoladowym, najlepszy sobie wybrał. Więc mam, wzięłam dwa waniliowe i dwa czekoladowe i za to zapłaciłam cztery złote. Jeszcze jeden waniliowy. Więc myślę, że fajna cena. Serek wiejski. I teraz skyry. Skyrów wzięłam, nie wiem ile, nie będę liczyć, bo wzięłam różne smaki, bo tylko Biedronka ma tak najwięcej smaków, tak najwięcej, tak różnorodnych smaków. I cenowo są najtańsze, bo są po złoty pięćdziesiąt dziewięć. W Lidlu są po złoty sześćdziesiąt dziewięć. W Stokroce chyba są troszkę droższe, nie wiem jak w Tesco. I tu mamy brzoskwiniowy. Następny mamy czerwona i czarna porzeczka, truskawkowy, jagodowy, malinowy. Więc wzięłam pięć skyrów. Dla siebie wzięłam jogurt typu greckiego, dwa procent tłuszczu, wysoka zawartość białka. W sumie, ale ja to wzięłam sobie na poczyt jakiejś kolacji. Śmietana, bo dzisiaj była pomidorowa i jest bez śmietany i powiem Wam, że chyba lepiej smakuje mi bez śmietany niż ze śmietaną. Już raz brałam to salami i powiem Wam, że spoko smaku, tylko że się długo je, bo się nie kończy. Ale jest do marca, więc ewentualnie można kupić cemachnę któregoś pięknego weekendu i będzie w sam raz. I jeszcze udało mi się dorwać siatkę jabłek polskie. Nie wiem, czy one słodkie. Odmiana szampion. Szampion. Tu mamy ile? Półtora kilo chyba za piątaka było. I mandarynki. I nie wiem, jakie one są, ale też były w promocji i mam nadzieję, że będą słodkie. Tyle moich zakupów. Idę chować zakupy i do zobaczenia później. Witajcie w kolejnym dniu, moi kochani. Kawę jeszcze piję, w sumie został mi pół kubeczka. Więc tak łyknę. Yy, miałam dopiero tysiąc jeden pomysłów, co mam powiedzieć. Żebym teraz o niczym nie zapomniała. Poza tym, że jestem wykończona, dałam sobie dzisiaj, dzisiaj i w sumie i ostatnio, nie wczoraj, przedwczoraj, trochę mocniej ćwiczyłam. A wczoraj już nie ćwiczyłam, bo się nabawiłam zakwasu w nogach.
Dokładnie w udach się nabawiłam takich zakwasów, że dla mnie było problem siąść w toalecie, na kibelku. Każde pójście było wielkim bólem i wielkim wyzwaniem, zwłaszcza że pijąc tej ilości wody, to ja po prostu jestem stałym bywalcem w tej w toalecie. Ech. A dzisiaj po prostu y, siadłam na steper i Wojtek płakał bardzo i w ogóle masakrycznie było, bo on też chciał posiedzieć na steperze. Ja powiedziałam, że nie, teraz jest moja kolej, że twoja później będzie. I taka wyszła nam mała kłótnia o jeden steper, ale jak leży i go się nie czepiam, to on też się go nie czepia. Ale jak ja się czepiam, to i on. No dzisiaj mamy, co my mamy? Ciąg dalszy pomidorowej. Jak na razie to ja będę ją jadła. Tamten śpi, drugi poleciał na dwór. U nas dzisiaj dosyć fajna pogoda. Właśnie Justynka pytała się, jaka pogoda. Miałam odpisać na komentarze właśnie, jeszcze muszę to zrobić. No, dosyć ciepło się u nas robi. Powiem Wam, że ja już pragnę wiosny na maksa. Pragnę wiosny, niech zniknie ten śnieg. Bo nie wiem, czy mówiłam, że ma, muszę iść z Wojtkiem na badania. I się wstrzymuję tylko dlatego, że jest, no nie są odśnieżone chodniki i dla mnie to będzie masakra przejść z nim pół Łęcznej, żeby go, żeby mu pobrać krew i się jeszcze z tym wstrzymuję, ale to jest nic pilnego, po prostu kontrola zwykła, nic pilnego, nic strasznego w tym sensie, chociaż nie wiem, czy dla niego nie będzie nic strasznego. I na drugie danie robimy ziemniaczki, robimy, słowo klucz, robimy, ja robię. Ziemniaczki, mm, bigos jeszcze mi został i filet z kurczaka pokroiłam i wyszło mi go bardzo dużo, bo miałam cztery pojedyncze piersi i chyba je po prostu y, zrobię. Jak je zrobię? Nie wiem, coś w stylu nuggetsów. Co jak zrobię dzisiaj, to może i na jutro zostanie. Mhm. I tak, co miałam powiedzieć jeszcze? Yy, wczoraj nic nie nagrywałam, nie licząc tego, że wszystko mnie bolało. To yy, dzięki temu, że miałam obiad, miałam Chęci w sumie, chęci, bo nic poza obiadem nie miałam. <clears throat> Zaczęłam sobie sprzątać. Zaczęłam przeglądać chłopaków półkę. Tak jak widzieliście, trochę ubrań zostało podkupionych. W międzyczasie coś tam było przecież kupowane, to Krystianowi, to Wojtkowi. I trochę się nazbierało i zaczęłam wczoraj przeglądać półki. Tak pobieżnie u Krystiana, bo u niego to jest tak, że musiałby mi w większości mierzyć, żebym ja wiedziała, czy to są rękawy przykrótkie, czy nie, ale już tak mniej więcej koszulki wiedziałam, które już są na tyle krótkie, że jak podnosi ręce, to mu brzuch widać. I mniej więcej wiedziałam, które spodnie są przyciasne. Nie wiem jakim cudem. <laughs> Pewnie to te pączki ostatnie, yy, oponki pewnie. I chyba u Krystiana, a i bluzy. I bluzy. Wszystkie y, mniejsze rozmiary już poskładałam. U Wojtka to było więcej roboty, bo i okazało się, że leżą tam ciuchy z metkami, których nie prałam. Ja zawsze piorę wszystko, co kupione, rzucam do pralki, piorę. Nie zakładam tego dzieciom od razu. Zresztą sobie tak samo nie. Więc ja to piorę. Zaczęłam ściągać wszystkie metki, składać do pralki, więc mam kosz, jest pełen, jest tak naściskany, że jak otworzyłabym go, to pewnie by wszystko wyleciało. I u Wojtusia, jak zaczęłam układać w szafie, to się okazało, że porządek. Tyle ciuchów mu pozabierałam, bo tak wyrósł. Dopiero nosił osiemdziesiąt osiemdziesiąt sześć, a teraz jest dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt osiem. Zastanawiam się, co mu kupować na wakacje. Bo ale chyba sto cztery będzie za duże. Aczkolwiek w tamtym roku w wakacje on miał spodnie już, spodenki osiemdziesiąt osiemdziesiąt sześć, a z Pepco to dziewięćdziesiąt dwa. Więc w sumie nie wiem, co, muszę przemyśleć porządnie ten temat, bo u Krystiana to jest tyle spodenek na lato, pod warunkiem, że się zmieści. Bo u Wojtusia to już taka niekoniecznie. Więc udało mi się to wczoraj wszystko ogarnąć. Taki był kolega mały śpiący, że spał mi trzy godziny, więc na spokojnie cały pokój przejrzałam, wszystkie szafki poukładałam, przejrzałam. Wiem, co im trzeba, wiem, co mają nadmiar. I tak się śmiałam do męża i mówię, mówiłam wczoraj, ty mi znowu zapomniałeś przypomnieć, że Krystian ma tyle spodni, a ja poszłam, mu kupiłam kolejne dwie pary spodni.
Ja tak się patrzy na mnie, no. Tak, miałam nie kupować Krystianowi, yy... ale wiadomo, jak człowiek wpada na zakupy, to tak jest. Yy... Z ciekawości jeszcze, takich u nas. Yy... W sumie, czy jakieś ciekawości u nas są? Moje ćwiczenia. Yy. Staram się y, intensywnie trenować. Staram się przynajmniej pięć razy w tygodniu trenować. Tak musiałam policzyć. Y, ponieważ y, rzucając palenie skutkuje tym, powtórzę się po kolejny raz, y, że zaglądaniem do szafek. I niestety, jak e, powiedzmy, że zgubiłam więcej centymetrów w pasie, to te centymetry już wróciły. Tak, jestem bardzo z siebie dumna. Szybciej, e, szybciej do mnie wróciły, niż szybciej je zgubiłam, tak? Po prostu genialnie. Nie wiem, czy to jest warte zachodu. E, zwłaszcza, że dzisiaj jest już dzień, w którym mam tabletki co pięć godzin. I yy, szykując sobie mięso, tak sobie zrobiłam tą kawusię i tak w myślach, hmm, chyba zaraz zapalę. Tak do tej kawy siądę sobie zapalę. I za chwilę szara rzeczywistość, przecież ja nie mam co. Tak, jak skończyłam już dawno temu tą paczkę, tak nie mam co. I się tak yy, przynajmniej trzy, cztery razy dziennie na to nadziewam, że idę sobie zapalić i za chwilę, no przecież nie masz co, kobieto. Tak. Więc zajęłam się dalej piciem kawy. Odpaliłam YouTube'a, obejrzałam co nieco filmik. No i cóż, więc jeszcze łyknę kawę. Ale za to na poprawę humoru zapisałam się do fryzjera. Nieważne, że czekam na niego dwa tygodnie, bo niestety muszę się dostosowywać do męża, czyli najbliższy wolny termin był sobota, dwudziestego siódmego lutego, więc będę czekać cierpliwie na dwudziestego siódmego lutego. Mam nadzieję, że żadnych planów mi nic nie wyskoczy. I też przy okazji dzisiaj zapisałam się do dentysty. Muszę wyrwać ósemkę, bo dzieje się kiepsko z nią. Nie wchodząc w szczegóły, jest źle. Mówię, zadzwonię tam do Świdnika, tam jest na fundusz.
Fajnie wyrywają. Raz byłam, trauma już mi przeszła. <laughs> Dosłownie. To taki był ból, bo to jednak chirurgiczne usuwanie, więc przez dwa tygodnie cierpiałam z tego powodu. Ciekawe, czy bym schudła, jakbym tak pocierpiała. E, tak, i się zapisałam do dentysty na wrywanie tej ósemki na czternastego kwietnia, czyli na za dwa miesiące. Tak. I y, tam mówię do pani, że no chciałabym trochę późniejszą godzinę, bo jednak z dziećmi będę jechać. A pani, ale pani wie, że z dzieci nie można wpuszczać. Mówię, wiem, wiem. Przecież pandemia, tak? No i mam mieć ze sobą rękawiczki i mam mieć yy, maseczkę na dzień dobry. Więc gruba akcja. I idę chyba zupkę zjeść. Nie pomaga mi ta kawa w ogóle, czuję się dalej jakaś taka, taka ple. I mam tyle prasowania. Powiedzcie, że wy też tyle macie prasowania. Widziałam dzisiaj u Marty w biegu, że ma tyle prasowania. Koleżanko, nie jesteś sama. Ja też mam tyle prasowania. A suszarka jest pełna. I jeszcze na pewno czeka tam w koszu dwa prania, tym górnym koszu dwa prania, a w tym dolnym jak na razie jedno pranie. Więc jest po prostu super. Moja pralka chyba w tym tygodniu będzie chodziła codziennie. Nie mówiąc o tym, że chciałam uprać kurtki. I się zbieram codziennie do tego tematu. I nie wiem, kiedy w końcu wezmę, wypiorę te kurtki. Głównie mi chodzi o Krystiana kurtkę i spodnie narciarskie. Ale poleciał na dwór i mówi, że zakłada spodnie narciarskie. Mówię, okej, to leci. No zostałam sama praktycznie. Nie licząc Niunia, który śpi. Tak, Niunio też jakiś ostatnio taki chodzi. I obiad mu coś ostatnio nie smakuje. Już nawet nie wiem, co mu gotować. Tak. No. I co? I trochę pogadałam, tu pogadałam. Hmm, no przepraszam. I idę. Idę chyba dokończę obiad robić.
Czyli obiorę ziemniaczki. Zjem pomidorówkę. Zobaczę, ile zostanie makaronu, to najwyżej dogotuję. Może ktoś jeszcze będzie chętny. W ogóle nie wiem, czy wam mówiłam. Kurczę. Hmm. Nie wiem, czy w, w holu z Biedronki, czyli tam na początku, że robiłam pomidorową bez... Tak, mówiłam, że robiłam bez śmietany i powiem wam, że tak mi smakuje ta bez śmietany, że pamiętam, kiedy ja ostatnio jadłam pomidorową bez śmietany. Jeszcze kiedyś robiłam jakąś taką pomidorową, taką z puszki z pomidorami i grzanki. Nie było tam makaronu ani ryżu, ale były grzanki zrobione. Kurczę, to też była taka fajna zupa. A już przy tych chłopakach to już kompletnie nie wiem, co mam gotować. No wymyślają, nie jedzą. To niech nie jedzą, schudną do wiosny. Dobra, kochani, żegnam. Idę coś podziałać jeszcze w kuchni. No, no. Do zobaczenia. I oczywiście, jak Wam się podobało, to lajki, suby i do zobaczenia na następnym filmie. Pa!